No stało się, wydech urwał się trochę. Nowy wydech, dwumiesięczny i mam w zasadzie pełen przelot. I kilka przemyśleń o tym jakże pełnym przelocie, w jakże pięknej, mocnej bestii 140-konnej. O, no nie jest najciszej. Chyba muszę lekko krzyczeć. Zamontuję zaraz kamerkę i rzucę parę słów. <laughs> Żeby nie było, to nie jest taki całkowicie pełny przelot, bo katalizator na miejscu wciąż jest, po prostu spaw, rura w jakiś sposób na końcówce, a na samym tłumiku pękła. To jest dość ironiczne, bo wydech wymieniłem z oryginalnego, prawie 30-letniego, który był trochę, jakby nie patrzeć, przerdzewiały i właśnie chciałem uniknąć takiej sytuacji, ale mimo że był przerdzewiały, no to się trzymał, był cichy. No a tutaj w nowym, dwumiesięcznym polskiej produkcji wydechu się stało to, co się stało. I moje przemyślenia o takich przelotowych wydechach. No, część osób oglądających ten filmik pewnie mnie zna już. Zna moje zdanie na ten temat. Nie jestem, w skrócie mówiąc, fanem wydechów przelotowych, jakoś przerabianych mocniej. Dla mnie każdy wydech mógłby być z grubsza seryjny. Co najwyżej kwestia wagi czasem, żeby ulżejszyć pojazd, aczkolwiek to bardziej w motocyklu jakiś ma sens niż w samochodzie. No jest jedynym jakby powodem, by ten wydech mieć jakąś chęć go zmienić, tak? Och, Jezu. A jeżeli chodzi o doznania dźwiękowe, ciężko mi uznać to za przyjemne w jakiś sposób. Mówi, mimo że sama końcówka tu się urwała i tak mamy katalizator, więc to i tak nie jest najgłośniejsze, co rzeczywiście mogłoby istnieć. Już mnie wystarczająco denerwuje, a żeby dodać do tego wszystkiego, to przez 2 tygodnie, zanim urwał mi się właśnie tak całkowicie, zastanawiałem się, czy coś się z samochodem nie dzieje, bo najwyraźniej już było lekko nieszczelnie i przez to było troszkę głośniej, trochę tam się tak dusił, można powiedzieć. Otworzyłem maskę, no zobaczyłem, że guma dolotowa jest taka lekko przegnita. Myślałem, że to może po prostu kwestia jakby nieszczelności z tego powodu.
I miałem ją zamawiać, wymieniać, aczkolwiek okazuje się, że nie, no bo po prostu z dnia na dzień ten wydech już doszczętnie pękł i podczas jazdy stał się 5 razy głośniejszy. Już zanim był tak głośny, zastanawiałem się, co jest z tym samochodem nie tak, czemu on jest tak głośny i czemu no, dużo osób wymienia, wycina te wydechy po to, żeby sprawiało wrażenie szybszego. Mi, broń Boże, w żaden sposób ten wydech nie sprawiał, że miałem wrażenie posiadania szybszego samochodu. Ja miałem wrażenie, że mam właśnie zepsuty i wolniejszy <laughs> samochód. Już całkowicie, całkowicie wolniejszy, kiedy no powiedzmy pierdolnął do końca doszczętnie ten wydech. No teraz jadę przy 2000 obrotów, to powiedzmy, że jeszcze nie jest źle. Jakiś taki minimalny rezonans po prostu jest, ale no głowy nie urywa, ale czwórka, trójka. Przyznam szczerze, jest mi po prostu wstyd takim autem jeździć. Widzę, że ludzie się na mnie zwyczajnie gdzieś na mieście patrzą tak, jak ja się patrzę na ludzi z takim przelotem. Czyli zwyczajnie jak na debila. No często kierowcy posiadający takie głośne wydechy, no z jednej strony motocykliści to tłumaczą, że tam o, w korkach wszyscy mi miejsce robią, robią mi tunel. Ja w to nie wierzę całkowicie, miałem i cichsze, i głośniejsze motocykle, nie zauważałem różnicy. Po prostu to jest kwestia tylko i wyłącznie tego, czy ktoś patrzy w lusterka, czy nie, bo ten dźwięk i tak idzie do tyłu, a nie do przodu, więc nie wiem, co to zmienia. Jeżeli chodzi o samochody, no to tutaj z jakichś takich względów praktycznych raczej nie ma żadnych wytłumaczeń. No jedynie kwestia, powiedzmy, ta audio zostaje dla własnych chęci. No nie powiem, brzydko może to nie brzmi, jest basowo, czyli to, czego by tam każdy oczekiwał po wydechu Ulter Sport z Allegro. Ale przy okazji bycia basowym jest po prostu jebitnie głośno i czy mnie to rajcuje w jakikolwiek sposób? Niekoniecznie. Nie przy 140 koniach w 1.9 IS-ie, nie przy 300 koniach, nie przy 500 koniach. No nie jestem w stanie znaleźć dobrego wytłumaczenia, czemu miałbym samemu sobie taką karę robić, posiadając taki wydech, a co dopiero komuś, czyli wszystkim wokół mnie. To jest po prostu zbyt głośne, by jeździło się jakkolwiek przyjemnie. Dobra, musimy tutaj pas zmienić na lewy. Niech sobie mnie spokojnie wyprzedzi. Busiok.
No, słyszycie, to <laughs> jest trójka i 2,5 tysiąca obrotów. Mogę jeszcze uchylić okno trochę, bo no słychać, no słychać. <laughs> To brzmi po prostu tragicznie i komicznie. Co tu dużo mówić. No, ani trochę przyjemne. No brzmi jak traktor, mówiąc wprost. Ja wiem, zaraz ktoś tu powie, że a, bo masz R4, jakbyś miał rzędową szóstkę, V6, V8, chuj wie co innego, to by inaczej brzmiało. No mi nie chodzi bezpośrednio o jakby ten ton, o rodzaj brzmienia. Ja wiem, że V8 by brzmiało tak czy inaczej, ale chodzi mi o same decybele, o samą głośność, że no jechać 100, 120 tym samochodem nie jest ani trochę przyjemnie jako kierowca, a tym bardziej pieszym, ludziom wokół w jakikolwiek sposób też nie będzie przyjemnie mijać się z nami na drodze. Smutne, przykre, ale prawdziwe. No i mijam czasem właśnie ludzi z takimi przelotami, z tymi kurwa gangbangami w wydechach, Bang & Olufsenami i innymi takimi ciotami lecącymi prosto z tyłu. No i nie, jeszcze powiedzmy, że jestem w stanie to usprawiedliwić, jeżeli jest to jakimś takim naturalnym wynikiem tego, co samochód czy motocykl sobie ma, no na przykład posiadając quick shifter w motocyklu czy skrzynię DSG w samochodzie, jesteśmy na swój sposób skazani na to, żeby troszkę tam popiardywał przy zmianie biegów. No jestem w stanie to zrozumieć, ale dogrywanie jakichś tam gangbangów przy puszczaniu gazu. No miałem kiedyś takiego znajomego, który podniecał się, że właśnie w jego 1.8 turbo jest coś tego typu, że ma te gangbangi i nałogowo, ojejku, nałogowo po prostu puszczał ten gaz w kółko przy 2-3 tysiącach obrotów, przejeżdżając koło ludzi na chodnikach i mówił pa, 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 jak strzela. No, dość atencyjne zachowanie. Nie powiem, że nie. No ani trochę mnie osobiście takie coś nie rajcowało. Zdawało mi się to zwyczajnie dziwne, niepotrzebne. Ten samochód miał tą samą moc przed taką modyfikacją, jak i po takiej modyfikacji. To nic pozytywnego nie wnosiło. Ani trochę nie jestem w stanie tego pojąć, po co to sobie robić? Po co robić to sobie, ludziom wokół? I wiecie, jedzie później ktoś taki W centrum miasta, w środku nocy, w najgorszym wypadku. Wokół ludzi odpala, no znam takich ludzi, odpalają kurwa no furę na przelocie całkowitym, gazują, pierdzą, trzeszczą, jadą, każdy się na nich patrzy, oni myślą, że są panem, władcą świata, że wszyscy się obracają za nimi, bo mają zajebistą furę i to się zdarza zarówno przy furach 400 konnych, jak i przy tych, które nawet 100 nie wypluwają. Myślą tacy, że coś tam osiągają tym, ale w głębi duszy wiem, mam ludzi znajomych spoza środowiska motoryzacyjnego, co też mi daje jakąś perspektywę na to, że właśnie niewiele osób raczej jest zadowolonych z przejeżdżającego samochodu tego typu. Raczej większość zwykłych, kowalskich się wkurwia. I tu mi zaraz ktoś powie, że
Wyluzuj, że tam pasja do motoryzacji powinna łączyć, nie dzielić.
nie jest to moim zdaniem żadne usprawiedliwienie. To, że ja mam jakąś pasję czy coś, nie jest powodem, żeby sprawiać innym, że będą zwyczajnie uwłoczeni. Znaczy to jest bardziej pseudopasja, bo wiele też osób, które rzeczywiście mają coś wspólnego z motoryzacją, są w stanie zrozumieć, że to nie jest nic przyjemnego i wcale sobie takiej modyfikacji nie robią, tak? Ale większość osób, które coś takiego mają, to są pseudofani motoryzacji, którzy tak naprawdę motoryzacja jest jakimś wypadkowym hobby dla nich, żeby tylko usprawiedliwiać jakieś chujowe zachowania. Takie jest moje wrażenie. Mogę się mylić, nie jestem żadnym psychologiem, ale są to często pewne dziwne, powielające się schematy między takimi osobnikami. Wiecie, o czym mówię, to są te wszystkie illegal nighty, rajdy i inne takie gówna, które nie za bardzo mają coś wspólnego z rzeczywistym budowaniem motoryzacyjnej sceny, z pasją jakąś, wiecie, z tym, żeby komuś przekazać jakąś wiedzę motoryzacyjną. To nie są tego typu zloty, to jest wszystko po to, żeby wyładować jakąś negatywną energię w takiej osobie, po to, żeby powkurwiać kogoś tym, że się pali gumę w centrum miasta, czy właśnie strzela z wydechu, albo leci 200 w mieście przez przejścia dla pieszych.
a nie jest rzeczywistym pasjonatą motoryzacji. Oni wszyscy mają po 300-400 koni, co niektórzy, a w życiu na torze nie byli. W życiu tej mocy nie wykorzystali w rzeczywisty sposób. Znaczy ja też samochodem na tor nie jeździłem, no bo po prostu akurat nie potrzebuję i nie czuję jeszcze, żeby ten samochód był wystarczająco nadający się na tor. Jednak jest to 30-letni troszkę gruz. No ale wiecie, do czego zmierzam, no. No i jadę już tak 5 kilometrów tym swoim przelotowozem, który tak nie powinien brzmieć na co dzień. Jakoś tam przywykłem do tego, ale no nie jest to nic <laughs> przyjemnego, po prostu. Straszy to ludzi. Przepuszczam w tym momencie ludzi na przejściu, no patrzą na mnie jak na idiotę. Po tym, jak przegazowałem. Tam uśmiechu w nikim nie było, mimo że to jest żółta BMK, compact, który zazwyczaj sprawia jakiś tam lekki uśmiech na ludziach, na twarzach. Tak, wiem, compact, ale jakieś tam branie powodzenie ma, powiedzmy, bo jest względnie zadbany, jest żółty w M-pakiecie, no troszkę się tam wyróżnia względem typowego gruzowiska. Dlatego wiem, że ludzie potrafią na niego spojrzeć z przyjemnością, potrafią mi powiedzieć, że ten samochód jest fajny. Mimo że to nie jest wiadomo jakiś Lamborghini i broń Boże z tego nie robię żadnej zajebistej fury. Ale w takim momencie jak ten, gdzie ten samochód jest po prostu niesprawny i nie przeszedłby przeglądu. <laughs> Co tu dużo mówić, to nie czuję ani trochę, że ktoś na widok, a szczególnie na dźwięk tego pojazdu może się czuć w jakiś sposób podniecony. Może się czuć zadowolony z tego, co widzi i słyszy przede wszystkim. No i dobra, dojeżdżam już do swojego warsztatu zaprzyjaźnionego. Także żegnam się z wami, dzięki za oglądanie i do następnego!